Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Viper. W dzisiejszym odcinku testujemy sobie zestaw Big Brust Ballistic firmy Tropic. Również od firmy Tropic go otrzymałem, bardzo dziękuję. Co nasz zestaw zawiera? Nasz zestaw zawiera pięć rakietek, trzy duże, dwie duże, ale troszeczkę mniejsze i solidną plastikową rurę do odpalania tychże właśnie rakietek. Ja pozwolę sobie zunboxować ten zestaw i będziemy wiedzieli, z czym mamy do czynienia. Wziąłem największą rakietę z zestawu. Jest ona naprawdę solidna, jednak waga jej no, nie wskazuje na to, żeby ona była jakaś taka potężna. Mamy tutaj gwizdek zabezpieczający ląd, także bardzo mądre posunięcie. Jedną z tych wielkich rakiet odłożę sobie do wielkiego testu rakiet, który zostanie nagrany już właściwie za niedługo. Jeszcze troszeczkę musimy pozbierać i będziemy nagrywać. Także mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe i mam nadzieję, że efekt będzie Wam się również podobał. A zapomniałem jeszcze wspomnieć, mamy tutaj takie ala kadzidełko, ale coś takiego, tylko, yy, tylko dłuższe. Co się podpala, to się żarzy i można od tego odpalać nasze rakietki. Jest to tutaj i to też również sobie przetestujemy, czy to faktycznie działa jak powinno. Zapraszam do oglądania. Testujemy rakiety Big Brust Ballistic. Odpalamy cztery sztuki. Postaramy się odpalić je dołączonym do zestawu ala kadzidełkiem. Witam Was na podsumowaniu. Rakiety Big Brust Ballistic.
Efekt jest przyzwoity. Jedyny wielki, to jest bardzo duży mankament, silnik rakietowy, który jest dołączony do tej rakiety, jest zdecydowanie za mały. Jak na tak duży tutaj korpus, jest on po prostu za słaby. Te rakiety nie mają dość dużej siły na wzbicie się do góry, co jest widać na nagraniu, i wybuchają no, no po prostu nisko. Za to duży minus. Ogólnie efekt jest fajny, cena też jest niewielka, bo bodajże około trzydzieści złotych za takie rakietki, które ich design jest naprawdę fajny, duży, duży jest ten korpus i bardzo duży szacunek tutaj, bardzo fajnie to wygląda, ale jednak cały czas mam w pamięci to właśnie, ten właśnie silnik rakietowy, który był zdecydowanie zbyt słaby. Biorąc pod uwagę ten silnik, wystawiam im ocenę siedem z minusem na dziesięć. I dziękuję bardzo firmie Tropic za podesłanie mi owych rakietek do testu. Tą rakietkę również dołączam do wielkiego testu rakiet, który odbędzie się no, za jakiś czas. W tym momencie ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, dołączcie do mojej grupy na Facebooku i naduście reflinek w opisie. Uff. Na razie.